W czwartek 14 listopada w Regionalnym Centrum Animacji Kultury w Zielonej Górze odbyło się seminarium naukowe Koniunktura gospodarcza w czasach niepewności. O diagnozowaniu koniunktury dyskutowali naukowcy, statystycy, przedsiębiorcy i samorządowcy. Konferencję zorganizował Zielonogórski Urząd Statystyczny, który od lat specjalizuje się właśnie w badaniu gospodarki.
Jest to badanie bardzo szybkie. Co miesiąc organizujemy czy przeprowadzamy to badanie i w miesiącu już mamy dane. Ponadto jest to badanie bardzo organizowane na dużej próbie przy bardzo wysokiej zbieralności, co gwarantuje nie tylko rzetelność, ale jakość tych danych. 90%, 20 tysięcy podmiotów na terenie całego, całego kraju. No i wyjątkowość tego badania potwierdza również fakt, że jest to badanie nie ilościowe, czyli zbieramy dane z jakichś tam zestawień, przepraszam, tylko jest to badanie jakościowe, czyli realizowane na podstawie ankiety i subiektywnych odczuć menedżerów, kierowników, prezesów prowadzących te badania. Ponadto wyjątkowość tego naszego seminarium polega również na tym, że zmieniliśmy nieco formułę, inną niż dotychczas. Chcemy oddać głos przede wszystkim tym, którzy potencjalnie mogą korzystać z naszych badań, z wyników badania koniunktury gospodarczej, czyli przede wszystkim Zrzeszenia Pracodawców, OPZL, Zachodnia Izba Przemysłowo-Handlowa, sam biznes, menedżerowie biznesowi, środowisko naukowe, jak również jednostki samorządu terytorialnego, dziwo, też korzystają z naszych danych.
Takim samorządem, który korzysta z danych GUS-u, jest m.in. gmina Iłowa.
Gmina Iłowa jest doskonałym przykładem na wykorzystanie statystyk, które udostępnia ze swoich zasobów Główny Urząd Statystyczny w Zielonej Górze. Korzystaliśmy z tych wszystkich danych dostępnych, udostępnianych przez GUS, chcąc pozyskać bardzo dużego inwestora do strefy inwestycyjnej. Interesowało nas ilość inwestora, interesowało ilość osób w wieku produkcyjnym, ilość osób w wieku poprodukcyjnym, ilość absolwentów szkół średnich, którzy są w regionie, jakiego typu szkoły branżowe występują. Tak naprawdę interesowało go to po to, bo chciał wiedzieć, na jaką jakość i ilość pracowników może liczyć. Dzięki tym statystykom udało nam się tego inwestora pozyskać, mówiąc wprost, bo robiliśmy te analizy bardzo szczegółowe, to trwało wiele miesięcy, więc wiele razy w ciągu miesiąca zaglądaliśmy do statystyk, one były też bardzo aktualne. W związku z tym te wszystkie trendy, które również występowały w gospodarce w regionie, również są odzwierciedlone w statystykach GUS-u i to nam naprawdę bardzo mocno pomogło.
Seminarium naukowe otworzył Paweł Lichtański, burmistrz Iłowej, z wykładem Wpływ koniunktury gospodarczej na rozwój gminy.
Chciałbym pokazać uczestnikom Sympozjum naukowego, w jaki sposób koniunktura gospodarcza wpłynęła na rozwój gospodarczy gminy i co tak naprawdę z tego rozwoju gospodarczego gmina dla siebie wyniosła. Jesteśmy dobrym przykładem na to, jak koniunktura w recesji właściwie wpływała w taki sposób, że zainteresowanie inwestorów naszą strefą inwestycyjną przy autostradzie A18 było znikome i jak w sytuacji wzrostu koniunktury gospodarczej w strefie euro spowodowało to, jak mocno znowu inwestorzy się zainteresowali strefą inwestycyjną w Iłowej, szczególnie z obszaru e-commerce. I tutaj akurat to jest świetny przykład na to, że ta koniunktura e-commerce, pomimo tego, że wybuchła pandemia, która trwała ponad 2 lata, e-commerce akurat tutaj święcił triumfy i dzięki tej koniunkturze dobrej sprzedaży wysyłkowej udało nam się też pozyskać inwestora do strefy.
Wykład spotkał się z bardzo pozytywnym odbiorem. Działania gminy udowodniły, że stwierdzenie dane statystyczne to waluta XXI wieku nie jest jedynie pustym sloganem.